Siemka, z tej strony Assassin osiem dziewięć siedem trzy, a to jest Minecraft Solo odcinek piąty. Fuck jak ten czas szybko leci. Tak, w piątym odcinku mieliśmy dokończyć nasz mm, domek, ale postanowiłem, że po co dokończyć, mogę sam to zrobić. Tam trochę pochodziłem po jaskiniach, poznajdowałem trochę żelaza, miałem chyba stak żelaza miałem. Trz- Trzy staki węgla, tak, trzy staki węgla. Porobiłem tam trochę rzeczy sobie. Yy, pff, jak sobie, yy, żelaznych, no i tak to wyszło, więc zapraszam do oglądania tego wszystkiego. Więc tak, mam takiego skina, <laughs> tam pójdziemy dalej, nie patrzcie się. Mam takiego skina, mam nowy tekstur pack, jak widzicie sami. Mm, co jeszcze przyznać? No fajny ten tekstur pack, tylko jeszcze muszę zainstalować sobie shadery, żeby było fajniej. Dobra, F pięć, więc idziemy dalej. Tak, to jest żelazny miecz, żelazny kilof. To robimy łuk, ten... O, zrobiłem ten łuk, tam... Dobra, najpierw idziemy do farmy, wam pokażę. Taka mini farma. Tutaj już nieco zrobiłem. Tu mamy dynię. Tak, i tutaj mamy zboże oczywiście. O, wyrosło. Słyszałem szkieleta. A tam dynia. O Jezu. Nie. <laughs> Ja pidole, dobra. Yy, to tutaj jeszcze? Mm. Idziemy teraz do domku. Mm. Tak mój domek wygląda. Tak, tutaj są lagi przy tym teksturpaku, bo ja jestem na wiosce teraz. To trochę słaby internet jest. No, więc wstępnie. Mm, dynia, dynia. Pochodnia, pochodnia. Dobra, jeszcze nie będę. Szkło, szkło, dobra. Brrr, ogarnij się, assassin. Yy, dobra, idziemy. I wam coś pokażę. Wreszcie się, wreszcie, mm, wreszcie ten. Sobie zainstalowałem Optifine'a. Poczekajcie. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Yy, co miałem? A. Dobra, tutaj mam domek. Te podstawowe i te, te podstawowe rzeczy. O, pająka. Fajnie. Mm. A ja miałem pokazać ten, co ja sobie zainstalowałem.
Optifine! Trolololo. I czy powiedzcie, powiedzcie mi, chcecie na tym teksturpaku jechać, bo mogę sobie trochę przyczyścić dysk i będzie mi chodziła ulala, czy na tamtym grać, jak chcecie, bo to dla mnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tamte, dla mnie y, oba. Dobra, więc idziemy dalej. Tu mamy piecykowo. Coś mam? Nie mam nic. Dobra. Nie będę, będę chodził. Żelazny miecz. Idziemy tu, a nie, na, na górę. Idziemy teraz do magazynu. Mniej niż zero. Dobra, to jest rzeczy z drewna. Ulala. Yy, jedzenie. Ulala. To jeszcze mam czterdzieści jeden jedzenia tutaj. A, zobaczycie zresztą zaraz. Narzędzia. Pierdoły. Pierdoly. O, i tutaj złoty hełm od zombiaka miałem. Czyli tak, ochrona przed pociskami trzy i wydolność pod wodą jeden. Ta wydolność pod wodą jeden jest super. Yy, chodź. Dobra. Mm, dalej. Dirt. I nie tylko. Piasek, żwir, piaskowiec, kobel. Dobra, no tego trochę mało kobla. I tutaj piecyk. Mm, Jezu, jaki bóg. Kobel. I tutaj wydobyte z jaskini. Tak już mam go zostałem. Tak już wyszło, musiałem tam podpalać, te inne. Dobra, więc tutaj jeszcze nie mam tego domka, bo sobie już go popsułem, jak tam mówić. I tam tutaj trochę wydrożyłem ten tunel. No i tutaj znalazłem jaskinię o, bardzo ogromną. Tam jest kanion plus. Kanion, tak. A tam już nie będziemy schodzić, po co ja tam szedłem. Tylko zobaczyli. Nagrywamy. pięć minutek. Dobra. Tam. Idziemy, idziemy! Hopę, idziemy! I patrz, w teksturpaku jest, że mm, jak strzela się z łuku. O, widzicie? Tak jak prawdziwy łuk. Ale na, na ta... Jesteśmy zatruci! Nie, biją! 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 Już nie biją. Czekajcie. Dobra, już jestem.
Dobra, idziemy dalej. Mm. Pokazuję. Nie, to, to będzie na wszystko, na tyle. Mm. Więc ja tutaj oczyszczę dysk jeszcze, bo tutaj takie lagi. O Boże, ale jak... Dobra, nie będę się bawił. Dobra, więc ja się wami żegnam. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Więc ja się wami żegnam. Na razie i pa!